Magdalena Suchodolska i Borys Specjalski. Witamy Państwa bardzo serdecznie na żywo ze studia telewizji Pomerania w Centrum Handlowym Galaxy, program Galaktyka Pomerania. Borys, dawno ze sobą nie prowadziliśmy, tak, taka dzisiaj mnie refleksja naszła.
Bardzo dawno, ale jesteśmy w końcu razem.
Nawet się dzisiaj w garderobie zdziwiłam, że, że prowadzimy razem, ale to bardzo miło skądinąd.
W końcu jesteśmy razem, może razem też wyjedziemy gdzieś na weekend, bo właśnie o tym, co można robić w weekendy w Zachodniopomorskim, rozmawiać będziemy z naszymi gośćmi, którymi są Krzysztof Kubacki, prezes Trzebiatowskiego i Organizacji Turystycznej Ujście Regi, oraz z panem Zdzisławem Matusiewiczem, Matusewiczem, przepraszam, burmistrzem Trzebiatowa.
Witam Państwa.
Witamy panów bardzo serdecznie.
Dzień dobry, kłaniamy się nisko, tak?
No i właśnie, pytanie teraz, czy Trzebiatów to jest miejsce, w którym spędzić można cały weekend?
Bez wątpienia Trzebiatów, gmina słynie z paru miejsc. Sam Trzebiatów historycznie bardzo mocno znany i wyeksponowany nie tylko w Polsce, ale też szczególnie po stronie niemieckiej. Mamy cztery kościoły, więc nie tylko historia, ale także multikulturowość. No i oczywiście miejscowości nadmorskie jak Mrzeżyno i Rogowo, które ostatnio dosyć znacznie zaistniało, jeżeli chodzi o turystykę tematyczną.
Bo sam Trzebiatów nad morzem nie leży, w związku z tym, co można robić no, w Trzebiatowie po prostu.
A
Jadąc tam, co możemy zobaczyć, co możemy zrobić.
Przede wszystkim zwiedzać, tak? To jest taka y, kolebka y, kultury materialnej średniowiecza. Y, mnóstwo zabytków, zresztą y, nie bez kozery Trzebiatów zwany jest też Kazimierzem Północy, właśnie na, ze względu na tą, y, to nasycenie zabytkami kultury średniowiecza. Tak jak pan burmistrz na początku wspomniał, cztery kościoły, cztery religie, y, katolicka, grecko-katolicka, prawosławna i ewangelicka, także wszystkie cztery kościoły są do zwiedzania. Poza tym mury obronne, baszta kaszana, fragmenty obwarowań, ratusz wspaniały, pałac, także tych zabytków musielibyśmy tutaj...
pałac. Pałac z ekspozycjami. Ostatnio wydaliśmy sporo pieniędzy, także unijnych, na odnowienie poddasza, gdzie pojawiły się nowe sale ekspozycyjne. Warto bez wątpienia, no chociażby wspomnijmy kapliczkę w centrum miasta, w której dzisiaj mieści się cerkiew prawosławna, a kiedyś było to miejsce, gdzie wprowadzono reformację na całym Pomorzu.
Czyli miejsce bardzo historyczne. Ale ja w tym miejscu muszę zapytać, ponieważ zdarzało mi się to samemu podróżując tutaj po miejscowościach województwa zachodniopomorskiego, że jadąc gdzieś do jakiegoś miejsca, w którym faktycznie jest albo jakiś pałac, albo zamek, bądź inne ciekawe historyczne miejsce, wszystko było pozamykane na cztery spusty.
Boże broń, pod żadnym pozorem.
To chyba dawne czasy pan wspomina.
To rok temu, dwa lata temu niestety, ale okazuje się, że cały czas to się zdarza. W związku z tym pytanie, czy, czy w Trzebiatowie właśnie, bo to, to też dla mnie ciekawa informacja, czy jeżeli tam pojadę, będę mógł taki pałac czy zamek od środka zobaczyć.
To chyba nie w Trzebiatowie pan był.
Bez wątpienia tak. Na przykład przy pałacu znajduje się też przystań kajakowa Rega, rzeka słynąca ze spływów kajakowych, rzeka spływająca bezpośrednio do morza, a sklasyfikowana jako rzeka górska, bo taki spadek wody jest w tej rzece. A więc na przykład na tej przystani kajakowej podane są numery telefonu. Jeżeli pan w godzinach nocnych, załóżmy, dopłynie czy dojdzie i będzie chciał dalej kontynuować spływ aż do samego Mrzeżyna, bo pamiętajmy, że no załóżmy tak, weekend to trzy dni, a więc jeden dzień spokojnie na zabytki samego Trzebiatowa i atrakcje turystyczno-kulturalne. Drugi dzień Mrzeżyno z przepięknymi plażami, miejscami wręcz dziewiczymi, bo tam u nas były kiedyś jednostki wojskowe i one niedawno odstąpiły ten dziewiczy teren. No i wreszcie Rogowo, trzecia miejscowość, słynące z tego, że tam są mm, tematyczne spotkania historyczne, jak chociażby wydobycie wraków z dna jeziora.
No dobrze, ale cały czas mówimy o tych atrakcjach historycznych, a co dla osób, które lubią aktywnie spędzać czas?
Konie, kajaki.
Oczywiście stadnina koni w Nowielicach, tak? Stadniny małe, które świadczą usługi właśnie w tym, w tym zakresie, w samym Mrzeżynie.
Właśnie dlatego, że małe, to starają się specjalnie, przyjmują każdego gościa zupełnie wyjątkowo i nie jest rzadkością na przykład przejażdżka konna po plaży. A więc no, bardzo przyjemne doznanie.
Trzy firmy kajakowe, które świadczą usługi właśnie w tym zakresie. Dowiozą kajaki, wyposażą kajaki, zapewnią obsługę ratowniczą, zorganizują zakończenie spływu. To jest kolejna atrakcja.
Świetna obsługa turystyczna, jeżeli chodzi o przewodników. Mamy bardzo poważny, aktywny klub T K K F, ale też kilka niezależnych stowarzyszeń przewodników turystycznych.
Panie burmistrzu, pan wspomniał o tym, że jadąc do Trzebiatowa możemy spędzić tam trzy dni, każdy dzień w innej miejscowości. Ale w związku z tym pytanie, czy w każdej z tych miejscowości faktycznie możemy się zatrzymać? Czy istnieje na tyle rozbudowana baza turystyczna, hotele, pensjonaty, w których moglibyśmy się zatrzymać?
Tak, są miejsca, których nie możemy się powstydzić nawet wobec wymagających gości z zachodniej Europy, ze spa, z Z, całą, z całym zapleczem rekreacyjnym, z basenami, z zabiegami. Na przykład przy samym Trzebiatowie polecamy gorąco dworek nad Regą.
Dokładnie, mamy w gminie ponad siedem tysięcy miejsc noclegowych, w samym Mrzeżynie około sześć tysięcy. Także generalnie jednorazowo taka liczba turystów może u nas spać.
A dorzućmy, dorzućmy jeszcze temat agroturystyki, bo morze bardzo często, szczególnie w sezonie, kojarzy się z tłokiem, gwarem i tak dalej, a więc parę kilometrów, dwa, trzy od morza urokliwe wsie, także o niektórych mówi się wsie ukraińskie, gdzie bocian biały ma swoje gniazda.
Najważniejsza jednak... I a propos, a propos, a, a propos agroturystyki właśnie, e, cały czas siedzą tutaj panowie ze słoniami.
Teraz się właśnie młode wykluwają.
E, co słonie tutaj robią?
Jest nawet świn indyk, ale...
Tak, tak, muszę powiedzieć o tej maskotce, którą zresztą zostawimy Państwu do rozlosowania wśród y, telewidzów. Y, Zapraszamy właśnie nad Regę, nad morze, do Mrzeżyna, do Trzebiatowa, ale przede wszystkim zapraszamy do Słonika, do słonia, który jest w logo turystycznym Trzebiatowa.
Ona nazywa się, to słonica jest, nazywa się Hans Kene i występuje w dwóch miejscach właściwie dzisiaj, na obrazie Rembrandta i w Trzebiatowie na ścianie w postaci
On się znajduje właśnie, tak, dokładnie. Tak, i na sgraffito w Trzebiatowie.
Ponieważ czasu wiele dzisiaj nie mamy, powiedzmy w takim razie, co należy zrobić, żeby takiego słonika wygrać, ponieważ panowie nam tutaj zostawią takie trzy zestawy e, nagród dla naszych telewidzów.
sgraffito.
E, I myślę, że telewidzowie, żeby otrzymać je, powinni odpowiedzieć na pytanie, a pytanie zada pan burmistrz, myślę.
Proszę bardzo.
No dobrze. W takim razie pytanie brzmi, z czego słynie Trzebiatów?
Z czego słynie Trzebiatów? E, I...
Bardzo ogólne pytanie, czyli każda odpowiedź będzie pewnie
No właśnie.
Bez podpowiedzi, proszę.
się liczyła.
E, a więc, drodzy państwo, wysyłamy odpowiedź na pytanie, na pytanie redakcja małpa pomerania kropka t v i tam pierwsze trzy osoby otrzymają nagrodę, a pokażmy najważniejszą rzecz dzisiaj chyba właściwie.
Borys, mamy jeszcze minutę, pokażmy świn indyka.
Tak.
Coś, co jest no, niesłychane i niespotykane.
I to jest tajemnica, to jest tajemnica, pod którą, do której kamery?
Do tej.
Jakbyśmy mogli pokazać dokładnie tak, jak mógł pan trzymać w ten sposób, będzie wszystko super.
To jest świndyk.
Dokładnie. Proszę Państwa,
To jest świndyk, no i co świndyk robi w Trzebiatowie? To jest chyba najważniejsze
W
proszę Państwa,
pytanie.
lasach pod Trzebiatowem kryje się.
<laughs> dokładnie w Mrzeżynie. Pojawił się w ubiegłym roku, latem, widział go jeden z turystów pochodzący z Wrocławia, rysownik zresztą szczeciński, pan Mariusz Brzeziński, zrobił jego szkic i my go od tego momentu lansujemy jako niecodzienna ciekawostka zoologiczna znajdująca się na naszym terenie. Jeśli ktoś chce szczegółów na temat świndyka troszeczkę więcej uzyskać, to zapraszam jutro na piknik nad Odrą do namiotu numer pięćdziesiąt pięć.
Kiedy go
Tam Trzebiatowska Organizacja Turystyczna i Gmina Trzebiatów będzie rozdawała swoje materiały promocyjne i o tym świndyku będziemy również tam rozmawiać.
Dodajmy jeszcze, że w samym Trzebiatowie, gdyby ktoś zahaczył, a zapraszamy, jutro jest inauguracja sezonu motocyklowego i parada motocykli w rynku.
A więc zapraszamy i do Trzebiatowa, i na piknik na, nad Odrą.
Zapraszamy.
Dziękujemy naszym gościom. Naszymi gośćmi byli panowie Zdzisław Matusewicz, burmistrz Trzebiatowa, oraz Krzysztof Kubacki, prezes Trze-, Trzebiatowskiej Organiza-, Organizacji Turystycznej Ujście Regi. Dziękujemy bardzo serdecznie, a już
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
za chwilę Magda przedstawi Państwu informacje kulturalne.
I witam Państwa po króciutkiej przerwie. Jak, jak, co, co, jak co dzień praktycznie przy każdym wydaniu Galaktyki Pomerania rozpoczynamy przegląd kulturalny. Tym razem zacznę od tego, co w szczecińskich teatrach oraz w Pleciudze. Szanowni Państwo, dzisiaj o godzinie osiemnastej, czyli została jeszcze niespełna godzina na to, żeby odwiedzić właśnie Pleciugę. Tam spektakl Don Juan Czyli. No właśnie, bo Don Juan w Pleciudze staje się teraz lalką. Dodam tylko, że jest to spektakl dla widzów dorosłych. I czy ta lalka może postawić nas wobec istotnych, bardzo poważnych pytań i kto tą lalką steruje? To swego rodzaju metafora. W związku z tym, aby się dowiedzieć odpowiedzi na te pytania, zapraszamy do Pleciugi o godzinie osiemnastej. O godzinie dziewiętnastej w Teatrze, w Teatrze Polskim Kolacja dla, kolacja dla głupca, szanowni Państwo. E, bardzo istotny spektakl. Zapraszamy wszystkich tych, którzy cenią sobie przede wszystkim przewrotność w dramatach. Przypomnę jeszcze, że od siódmego maja tak naprawdę do trzynastego maja w Książnicy Pomorskiej trwa Tydzień Bibliotek. Dzisiaj o godzinie siedemnastej razem ze startem Galaktyki Pomerania rozpoczęło się spotkanie pomorzoznawcze w Książnicy Pomorskiej. Jest to czytelnia pomorzoznawcza. Na stronach Książnicy można spotkać się z większą ilością informacji. Dodam jeszcze na sam koniec, bo zostało dziesięć sekund, że w sali sesyjnej Rady Miasta odbywa się spotkanie na temat problemów społeczeństwa informacyjnego i to spotkanie rozpoczęło się dzisiaj, potrwa jeszcze jutro. Więcej szczegółów na stronach internetowych. A teraz, szanowni Państwo, serwis informacyjny i do zobaczenia po przerwie.